Doktor Piotr Kołsut, kierownik Kliniki Kardiochirurgii i Transplantologii Narodowego Instytutu Kardiologii Państwowego Instytutu Badawczego w Aninie. To bardzo długa nazwa. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Bardzo długa nazwa, ale też yy, oprócz tej nazwy, za tą, za tą nazwą stoją naprawdę doskonałe, doskonałe, wybitne rzeczy. trzydzieści pięć przeszczepień serca w dwa tysiące dwudziestym czwartym, co daje państwu status trzeciego ośrodka przeszczepień w Polsce. Jesteście na pudle.
Tak, jesteśmy na pudle, mamy większe ambicje, ale no jesteśmy na trzecim miejscu w tej chwili. No ale
A czuje pan taki duch rywalizacji? Chciałby pan być pierwszy?
znaczy ja myślę, że jakby w aspekcie ilościowym nie należy rywalizować. Myślę, że raczej należy rywalizować w aspekcie jakościowym.
Mhm.
Natomiast no, u nas w instytucie troszeczkę odwróciły się w tej chwili proporcje, bo zwiększyliśmy ilość wspomagań, ale to nie dlatego, że chcieliśmy zwiększyć ilość wspomagań, natomiast dlatego, że nie mieliśmy wyjścia.
Mhm.
A mówię o wspomaganiu głównie lewokomorowym serca, czyli wszczepianiu sztucznych komór implantowalnych. Proporcje się odwróciły. Zrobiliśmy w zeszłym roku czterdzieści tego typu wszczepień pomp implantowalnych wspomagających lewą komorę. Natomiast no, przeszczepów, tak jak pani wspomniała, trzydzieści pięć, co jest niezłym wynikiem, bo to jest taki średni nasz wynik, jaki osiągaliśmy rokrocznie.
Mhm.
Raz osiągnęliśmy czterdzieści cztery przeszczepy na przestrzeni ostatnich dwudziestu pięciu lat. Myślę, że nie jest źle, pracujemy dalej i myślę, że będziemy dalej się rozwijać.
O tej technologii w służbie medycyny chcę z panem porozmawiać, ale zanim to zadam panu takie pytanie, które mnie zawsze fascynuje. Jak wygląda polskie serce? Gdybyśmy mogli statystycznie wszystkie serca Polaków zbić w jedno, czy to jest zdrowe serce, czy chore? Czy my Polacy mamy, pro-, naj-, naszym największą bolączką są problemy sercowe.
No to jest jeden z dwóch. Jedne są nowotwory, drugie są problemy sercowe. Tak, no serca są dość chore. Niestety głównie wynik, no są, jest wiele wad wrodzonych, natomiast też głównie chorują z powodów nawyków, jakie, jakie Polacy mają. Zwykle, mimo że po, coraz więcej osób no, uprawia sporty, zmienia swój styl życia, stara się.
Nie pomaga to na serce?
Nie zawsze to pomaga, ale myślę, że jednak większość, większość tego stylu życia nie zmienia i jeszcze jest daleka droga przed nami i to jest duża, duża rola edukacji tak naprawdę z całego społeczeństwa, żeby jakby zmienili swoje nawyki, jedno żywieniowe, drugie takiej codzienności, czyli aktywny tryb życia. Nie mówię, żeby uprawiać czynnie jakieś wyczynowo sporty, ale, ale dziesięć tysięcy kroków to nie jest przesada na dobę.
Wyczynowo, ale te dziesięć tysięcy kroków by się... To jest... Ile to jest? To jest godzina spaceru. Więcej może.
Niecała chyba nawet.
Niecała.
Myślę, że niecała. Dobrym marszem to jest niecała godzina, a to na...
Z zakupami i z powrotem.
Tak, no ale do dalszego sklepu, tak.
Mówi pan dużo o edukacji pacjentów, ale to nie tylko edukacja pacjentów teraz wchodzi w grę, bo ważna jest także edukacja lekarzy, żeby do tych przeszczepień w ogóle doszło, bo dla wielu lekarzy, i to nie jest moja wiedza wyssana z palca, ale też z rozmowy z wieloma tutaj pana kolegami, Wielu lekarzy traktuje przeszczepienia jako coś, co jest na samym końcu tej długiej listy rzeczy, których pacjent powinien zrobić.
Tak.
I to jest taka ostateczność ostateczności, a przecież chyba niekoniecznie tak musi być. To przeszczepienie to jest ratunek, tak?
No, przeszczepienie jest potencjalną szansą na dalsze życie dla pacjenta. Natomiast z punktu widzenia lekarzy i ich edukacji, no to należy ich edukować, aby podjęli jakiś wysiłek, pracę w, w kierunku pozyskiwania dawców. Ja nie mówię wyszukiwania dawców, tak, specjalnie, bądź tam powodowania, żeby oni tymi dawcami zostali, wręcz przeciwnie. Natomiast jest to przygotowanie dawcy do przeszczepu, to jest ogromny wysiłek całego zespołu, zarówno pielęgniarskiego, lekarskiego, ale też musi być duża akceptacja ze strony dyrekcji. A naszą rolą jako transplantologów jest edukowanie choćby lokalnych środowisk, tak, bo mówimy też o donacji takiej lokalnej, żeby, żeby wzbudzić chęć w, w środowisku lekarskim, pielęgniarskim, aby podjęto się tego trudnego zadania właśnie przygotowania, przygotowania dawcy, co też niejednokrotnie wymaga wielu środków ludzkich i wielu środków też finansowych i, i leczniczych, bo chory dawca do, do przeszczepu musi być naprawdę bardzo, bardzo wnikliwie prowadzony i musi być odpowiednio przygotowany, aby te narządy, a szczególnie serce czy płuca są najbardziej wrażliwe, no nie, nic nie ujmując wątrobie, nerki mogą wytrzymać najwięcej. Natomiast serce, płuca są to najbardziej wrażliwe narządy, więc przygotowanie takiego dawcy do, do pobrania jest to ogrom, ogrom pracy i tu też musimy duży nacisk kłaść na edukację lekarzy. Pierwsze, żeby wzbudzić ich większą chęć do działania, a drugie, żeby też zmobilizować dyrekcję do wspierania takich zespołów przygotowujących.
I też rozumiem, że też te, te szkolenia tyczą się też tego aspektu psychologicznego, żeby rozmawiać z rodziną dawcy, żeby wyraziła zgodę na to.
Tak, tak. Tak, to jest, to jest też prawda, natomiast no, w każdym szpitalu powinien być koordynator taki lokalny, który, który jakby jest wyspecjalizowany w tym, żeby rozmawiać z rodzinami.
W tym, żeby rozmawiać w taki sposób godnie, tak, żeby
Tak, żeby godnie, spokojnie, bez emocji rozmawiać z rodziną, co jest...
zrozumieć, zrozumieć ból, ale też wytłumaczyć, z czym się to wiąże.
Tak, tak. W transplantologii empatia jest niezwykle istotną sprawą.
Chciałam pana zapytać o ten aspekt technologiczny, bo mówił pan o tym, że czasem nie dochodzi do przeszczepień, że czasem ta technologia pomaga. I porozmawiajmy w takim razie o tych rozwiązaniach. Co zrobić, kiedy do tego przeszczepu dojść nie może albo trzeba na niego dłużej poczekać?
Zwykle no, jest bardzo wielu pacjentów na liście pilnej. W tej chwili w Polsce ta ilość pacjentów cały czas rośnie.
Kolejka w zasadzie z miesiąca na miesiąc się nie zmniejsza. Ilość przeszczepów z, z roku na rok serca, mówimy o sercu, y, y, rośnie, ale nadal jest to kropla w morzu potrzeb, więc jakby tutaj przychodzi nam z pomocą trochę technologia, szczególnie w, w niewydolności lewokomorowej, gdzie jesteśmy, gdzie mamy, dysponujemy już takimi urządzeniami implantowalnymi, gdzie możemy wspomóc bądź zastąpić funkcję lewej komory serca. Są też sztuczne serca, które zastępują pracę całego serca, czyli wyrzucamy z klatki całe serce i wszczepiamy w to miejsce.
Można być bez serca.
Można żyć bez serca, można żyć ze sztucznym sercem, ale też to sztuczne serce nie jest rozwiązaniem docelowym. To jest rozwiązanie jako etap, aby chory doczekał do przeszczepu.
Oczywiście, to jest rozwiązanie tymczasowe. Takie serce w plecaku trochę.
Tak, tak. Natomiast wspomaganie lewokomorowe coraz częściej wszczepia się jako terapię docelową, czyli taką destination therapy, czyli terapię już taką w założeniu do końca życia. Natomiast niektórych z tych pacjentów w jednym, dwóch procentach możemy wyszczepić, jeśli serce się czasem zregeneruje, bo takie wypadki też się zdarzają, szczęśliwe, bądź, bądź chorych po pewnym czasie na wspomaganiu możemy przywrócić na listę chorych oczekujących do przeszczepu i wówczas ich wtedy przeszczepić.
Pan mówi o tej technologii, używa pan tutaj dużo różnych określeń, a pacjent słyszy, no tak, będę miał rozrusznik. A to nie jest rozrusznik, to jest w ogóle zupełnie o innych rzeczach mówimy.
Tak, mówimy,
Technologia poszła gdzie indziej i, i, i przybliżmy w takim razie na tym.
mówimy tu nie o elektryce, tylko o hydraulice bardziej, czyli wspomaganiu, wspomaganiu lewokomorowym głównie, bo w tej chwili dysponujemy takimi urządzeniami i one są na półce i są łatwiej dostępne. Oczywiście koszt ich jest, jest spory, natomiast one są dostępne, są refundowane przez N F Z i możemy je wszczepiać. I tutaj nie jest to y, y, żaden problem. Natomiast y, jeśli leczenie elektryczne, czyli leczenie tam resynchronizacją, stymulatorami bądź inną metodą, że tak powiem, przy użyciu kardiologów interwencyjnych, no to jest to etap też w leczeniu, który pozwala pacjenta doholować do przeszczepu niejednokrotnie.
A jak pacjenci reagują, kiedy przychodzi pan i mówi, że tutaj taki właśnie stymulator panu wszczepię? To będzie, panie, co pan mi tu opowiada, mi się będzie sprzęgać z mikrofalówką albo będę dzwonić na bramce, nie podoba mi się to.
Na stymulator, jeśli, jeśli chodzi o stymulatory czy metody ablacyjne, to robią kardiolodzy interwencyjni i no to zwykle pacjenci to y, akceptują jakoś bez większego problemu. Gorzej jest czasami, jeśli my proponujemy tutaj wszczepienie sztucznej komory serca implantowalnej, no czasami niektórzy pacjenci się zawieszają i mówią, no, no nie, no ja się nie zgadzam, żeby chodzić tutaj, tak, tak, żeby chodzić tutaj jeszcze ze sztuczną komorą, jeszcze żeby mi kabel sterczał do baterii, do sterownika, jeszcze żebym ja się tym miał zajmować i pamiętać o, o sterylności tego miejsca.
Tak daleko to nie. <laughs> Tak. Tak, no ale mamy do wyboru to albo śmierć, więc...
Niektórzy nie chcą, chcą poczekać. Są, leczenie farmakologiczne jest już też bardzo zaawansowane i, i w wielu wypadkach jest skuteczne, aczkolwiek no, no, nie da się zastąpić czasem transplantacji serca czymkolwiek innym, ponieważ transplantacja tak czy inaczej, bez względu jakiej technologii nie użyjemy, długofalowo ma najlepsze, najlepsze wyniki.
Panie doktorze, ja chciałam jeszcze o jedną rzecz zapytać na koniec.
Pracuje pan w Aninie. To jest takie miejsce, legenda dla nas wszystkich pacjentów. Każdy słyszał o Aninie, każdy wie, gdzie ten ośrodek jest, pomimo tego, że jesteście schowani w bardzo małej miejscowości podwarszawskiej. Pan pracował z profesorem Religą.
Tak, pracowałem od dwutysięcznego roku z profesorem Religią, Religą do, no jakby do, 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 do jego śmierci.
Jakie pan ma wspomnienia?
No, no był to człowiek w moim odczuciu wyjątkowy, wyjątkowy wizjoner. No, myśmy akurat spotkali się jakby u, u końca jego, że tak powiem, kariery, bo już później poszedł w tą karierę polityczną w znacznej mierze, ale tak naprawdę dał nam duży impuls do, do, do rozwoju.
Ile pan miał lat wtedy?
No to był wtedy, w dwutysięcznym roku, no miałem dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć lat.
Dwa tysiące... Bo mówię, że był najmłodszym z asystentów.
Znaczy byłem tak, najmłodszym asystentem w klinice wówczas i, i pozwolił mi na zajmowanie się chorymi do przeszczepu, pozwolił mi też na zajmowanie się pacjentami ze wspomaganiem serca. Zresztą zgłosiłem się do, do tego zadania. Nie było za wielu chętnych, bo myśmy z tym nie mieli dotychczas nic wspólnego. Natomiast, natomiast no, dzięki temu zająłem się tym tematem, wszedłem w niego i zajmuję się nim do dzisiaj. I tak naprawdę no, no przyjście profesora Religi było, Religi było dużym impulsem takim prorozwojowym dla kardiochirurgii anińskiej, że tak powiem, czy instytutowej szerzej.
Profesor Religa słynął zawsze z tego, że widział w pacjencie człowieka.
Tak, najważniejszy dla profesora Religa, Religi był pacjent, a największym grzechem, jakim można było wobec pacjenta wykonać i w ogóle dla pana profesora Religi, to było to, że ktoś coś zaniedbał, nie dopatrzył, ale głównie z powodu, nie wiem, lenistwa, niechęci czy czegoś takiego. Natomiast, natomiast yy, zawsze szanował, jeśli ktoś chciał coś zrobić, szło to dobrze, on to popierał i był bardzo prorozwojowym człowiekiem.